Na posiedzeniu w dniu dwudziestego trzeciego sierpnia zarząd podjął uchwałę w sprawie zaopiniowania programu ochrona, ochrony środowiska dla miasta Koła na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące siódmego z perspektywą do dwa tysiące trzydziestego roku. Uchwałę w sprawie upoważnienia dyrektora szkoły do czynności związanych z realizacją projektu pod nazwą Wykonanie ekopracowni edukacyjnej o nazwie Zielone Serce Szkoły w Zespole Szkół Technicznych w Kole, a także w sprawie powierzenia stanowiska dyrektora Liceum Ogólnokształcącego imienia Kazimierza Wielkiego w Kole. Na podstawie powyższej uchwały powierzono panu Romualdowi Adamkowi stanowisko dyrektora L O w Kole, dyrektorowi Liceum Ogólnokształcącego imienia Kazimierza Wielkiego na okres od dnia pierwszego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego do trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego ósmego. Członkowie zarządu spotkali się z przedstawicielami związków zawodowych, oświaty, panią wicedyrektor Liceum Ogólnokształcącego w Kole oraz panem Romualdem Adamkiem w celu wyjaśnienia sytuacji związanej z wyborem nowego dyrektora Liceum Ogólnokształcącego w Kole.